Cześć! Z tej strony The Muffin L P S. Witamy Was w tagu o akcesoriach, do którego nominowała nas Słodka Milka L P S.
Jest to pierwsza nominacja, jaką otrzymałyśmy. Jeśli będziecie nagrywać jakiś tag, to możecie nas nominować, bo chętnie odpowiemy na pytania. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Pierwsze pytanie. Masz więcej dodatków kupowanych czy robionych ręcznie?
Więcej mam dodatków robionych ręcznie, ponieważ no, nie mam możliwości, żeby ich kupić. Czasem chodzimy po takich starociach i kupujemy je, ale naprawdę rzadko można je zobaczyć i je zdobyć. Jakich dodatków masz najwięcej?
Wydaje mi się, że najwięcej mamy mebelków. Trzecie pytanie. Wolisz je kupować czy robić?
Wolimy je kupować, no ale nie mamy takiej możliwości, no bo ciężko je zdobyć i też nie kosztują mało, ale robienie też jest spoko, bo możemy dopasować je do swoich pokoi i zrobić takie, jakie chcemy. Czy robisz D I Y?
Tak, na naszym kanale jest taka seria. Każdy mebel, który zrobimy, nagrywamy do niego poradnik. Ile czasu zajmuje Ci robienie dodatków?
To zależy, co dokładnie robię. Na przykład ta kanapa zajęła mi około dwudziestu minut.
L P S jest Twoim testerem.
Naszym testerem jest Littlest Pet Shop o nazwie Bobik i jest to nasz najstarszy pet shop w kolekcji. Halo! Wymyślasz je sama, czy bierzesz pomysły z YouTube?
Yy, najczęściej same wymyślamy te mebelki. Czy robisz dodatki często?
Staramy się robić często, ale głównie robimy wtedy, kiedy nam one są najbardziej potrzebne do jakiegoś filmiku lub do zabawy.
Który dodatek Twoim zdaniem wyszedł Ci najlepiej?
Według mnie najlepiej wyszła właśnie ta kanapa, na której siedzimy. Po prostu jest ona wykonana w stu procentach zadowalająco, nie tak jak inne nasze mebelki, które zrobiłyśmy. Który dodatek twoim zdaniem wyszedł Ci najgorzej?
Najgorzej wyszła nam chyba jedna z kanap, która trochę się rozkleja i nie wygląda zbyt estetycznie, i ta komoda, która przypomina piec kaflowy.
Gdzie przechowujesz dodatki do L P S?
Dodatki do L P S przechowuję w kartonowym pudełku.
Co przy robieniu dodatków jest u Ciebie niezbędne?
Na pewno klej na gorąco, nożyczki, no i papier. Podobał Ci się ten tag?
Tak, był świetny i z pewnością jeszcze chciałybyśmy na taki kiedyś odpowiedzieć. I ostatnie pytanie. Kogo nominujemy?
My nominujemy The Minzi L P S, Pancake L P S oraz Krokiecik Art. Mamy nadzieję, że Krokiecik wrócisz do nagrywania. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Mamy nadzieję, że tag Wam się spodobał i że będziecie chcieli takich filmików więcej.
Oraz, że odpowiecie na nasze nominacje.
Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę oraz miły komentarz. Jeżeli jesteście z premiery, to zostawcie żółte emotki, tak jak zazwyczaj.
Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!